Siemka, siemka, witam wszystkich, pan Tata z tej strony. No ja jestem, powiem tak, w głębokim lesie. <laughs> Nie mam wózeczka. Aresek leży, już trochę się zmęczył. <laughs> Musimy jak znaleźć jakąś kałużę. O, proszę. No i chodzę sobie oczywiście. No nie pójdę na spacerek tak, tak o, bo zawsze jestem zabezpieczony, mam woreczki oczywiście. No i zbieram. No i tak już tu mam tego trochę butelek, śmieci. No wiadomo, McDonald's jeszcze w lesie, takie rzeczy. No i tak powoli chodzę i sobie zbieram. Tu mam drugi woreczek. No, bo to muszę wyrzucić, ale to tu wezmę od razu, mam te zwrotne puszki. I tak tu folia, tam buteleczka, tu plastik, tu to, tu coś. No już się trochę tego nazbierało. Tylko boję się, że mi są dziury już. Nie rozwaliło tych woreczków. Dlatego ostrożnie muszę chodzić. No i... ale ładnie w lesie. Tak rano jest, ptaszki śpiewają, no rano gdzieś koło ósmej już jest teraz, albo ósma. Dobra, nieważne, która godzina, najważniejsze, że jest ładnie. Mhm. I tam pójdziemy sobie w tamtym kierunku, przejść przez ten las. Po drodze zobaczymy, czy tam coś nie ma. No nie chodzę tymi drogami teraz, bo to już mam w większości prze, przespacerowałem je. Dlatego chodzę sobie w głębi lasu. Miałem wziąć plecak w sumie, ale mówię, a idę na spacer, ale nie dało mi to spokoju i mówię, a wezmę dwa worki na śmieci. <laughs> No i dobrze, że wziąłem, no. No bo widzicie, no jest tych śmieciorów, zawsze nazbieram. To nie ma, żeby nie było. E, tu jest jeszcze jakaś folia. Mhm. Pójdę tam w tamtym kierunku. Tu jest folia. Jezus, jak on lata, patrzcie. Normalnie. Tu jest folia. Dobra, idę do woreczków. Ech. No bo to tak mogę iść. Tu jest folia. Tam jest folia. Hm. No nie, bo worki zostawiłem i idę do worków to popakować. Co z tymi foliami tu jest? Nie tak. Chodź tu, Ares. Chodź z powrotem, chodź. Pójdę tam, gdzie Ares, ale cofnę się teraz do worków, spakuję to. Spauzuję. Ares!
No to jak wściekły. O! Co to? Jakaś skrzynka. No ale tego chyba nie wezmę. No bo... Bo jak? O kurde. Muszę to zobaczyć, co to tu jest w ogóle. Jakiś korzeń. A, skrzynia. Patrzcie. I tu oczywiście folię. Stąd to się to wzięło wszystko. No bo jak? To tu było. Dobra, idę do tych woreczków. Ha. A może to... Wiecie co? Jak ja bym to wziął. Tu damy teraz no dwa worki w sumie. Kurde, trzeci by się przydał, nie? <laughs> Dałoby się to po prostu jakoś zniszczyć, żeby to mi wlazło do tego worka. Hmm. O, coś takiego właśnie. Na kawałeczki. O właśnie. To może już by mi wlazło wtedy, no nie? O. Proszę. O, but mi wlazł. Pierdziele. Ach. No. O. I teraz będę mógł to pozbierać i jakoś do wora pakować. Jak myślicie, wejdzie mi to teraz? Chyba mi wejdzie. To spoko, to ta skrzynka też wejdzie. Okej, to muszę spauzować. Widzimy się troszkę później. <laughs> To narka. No jestem z powrotem. O Jezus, powiem wam, że już jest ciężko. A ja mam daleko samochód. Już tam parę rzeczy znowu pozbierałem. Jest jakaś droga leśna. Już mam prawie cały worek. I przejdziemy przez tą drogę. O, pójdziemy tam dalej. Jeszcze e, dorwiemy coś i, i lecimy z powrotem do samochodu. No bo już coraz więcej tych śmieciorów mam. No najwyżej do tego drugiego worka, tylko że nie wiem, jak to będę niósł. Nie mogę nagrywać w sumie teraz, bo nie mam jak tego, jak tego nagrywać. <laughs> Dobra, jak znajdę miejsce, na pewno znajdę. Coś tam będzie, to pozbieramy razem i, i tyle. Pauzuję teraz. Dobra, idziemy dalej. Bo ja już tu coś zauważyłem, wiecie.
I co ja mam z tym zrobić? Patrzcie. W lesie. Co jest? Ja to mam szczęście, co? Ja to mam szczęście. Ale wiem, co zrobię. Tu jest reklamówka. O właśnie. Jakieś ślimaki tam są. Cholera wie. Trochę brudnawe. Ale czekaj. A, Boże. Zrobimy tak. Tu mamy wór. Tą reklamówkę wykorzystamy na, na te rzeczy. Nakrętki. O. Zwrotne. To jest zwrotne? Chyba to nie jest zwrotne. To jest do wyrzucenia. Aha. Dobra. Tak. I teraz będziemy mogli ładować to. Hm. Tak, tu mam drugi wór. Tylko jak je to co? Zaniosę. Gryle oczywiście. No bo jakby inaczej. Węgiel wywalę. Może to jakoś jeszcze zegnę. O właśnie. W ten sposób buteleczka powolutku będziemy ładować. Eee, ale ktoś sobie tu ucztę robił. Widzę. Nie wiem, co to za butla. Czy to jest zwrotna? Nie ma jakiś komes. Porter bałtycki. Nie mam pojęcia, naprawdę. Hmm. Ale wiecie co? Damy to tu. Dobrze tam. Ile to? trzydzieści pięć groszy. W sumie chyba. Będzie za tą butelę. O kurde. Ale nie. Tu jest duża nakrętka. Odkręcimy. Ładujemy dalej. Jezus, dobrze, te dwa worki wziąłem. Ho. Ale się bawi. Dobrze, niech się bawi. Jakaś blacha. Z czego taka blacha tu może być? Nie mam pojęcia, naprawdę. Jak ja to zaniosę, to nie mam pojęcia. Wody. A, butla. To jest jakiś... A, jeszcze nakrętka jest jeszcze. Nie wiem, co tam jest. No nie idzie tego wysypać. Dobra. To ktoś... Papierki.
Dobra. Damy to całe tu. No, już to trochę, trochę śmierdzi, że tak powiem. <laughs> Chociaż ja jestem tam na nieuczulony raczej na zapachy. No patrzcie, już prawie, prawie. Jeszcze woda. A, to rękawiczki mi się nalało. Fuj. O Boże. To są brudasy zasrane. Jest papier. Papieru nie biorę. O ja pierdzielę. I na sylono. I na kolana, jak to mówią. Tam jeszcze coś widzę. Te papiery zostawiam, bo to zgnije. Nie ma problemu. Tu mam cały worek. O, tu bym przeoczył. Przecież tu jest jeszcze buteleczka. Tu jest jeszcze po piwkach. Tu mi się wysypało z tego mojego. Tu mam. Ja pierdzielę. Weźmiemy ten kapsel jeszcze. To oprzemy o. To już mam pełne. To musimy oprzeć o drzewo. Dobra. <laughs> Idę dalej tam. To jeszcze mi wejdzie, to myślę, że tam jeszcze posprzątam, ale to już ogarnę to i koniec. Już dalej nie idę. Bo muszę to zanieść do samochodu, bo ja z tym nie będę chodził przez cały las. Dobrze, że wcześniej jeszcze muszę iść gdzieś, nie wiem, psem. Patrzcie, tu jest nakrętka. Nakrętka oczywiście zostawiamy. Tam ją wrzucimy. Tym weźmiemy. Bierzemy ten wór. Kurde, magnesu nie wziąłem. Magnesu od zawodowego, co mi przysłał, nie wziąłem. Zapomniałem, bo dzisiaj taki spacerek lekki miał być, dlatego. Sorry. Pozdrawiam cię, zawodowy. No kurde, nie wiem, czy to jest. Te puchy to są aluminium, czy... Bo to jakieś dziwne. Nie mam pojęcia, ale wiecie co? To już chyba rdzewieje. To jest do wyrzucenia. Rdza chwyta. Słoik. Słoiczek malutki. Ja pierdzielę, no. Naprawdę. Co oni tu w tym lesie robili? Ale tu też jest coś. Reklamowa jakaś. O Jezus.
To wyrzucić. Albo co? Tu muszę odkręcić ten koreczek. Tak. Koreczek damy na drzewko, żeby się nie stracił. Tu mamy drugi koreczek. O, ładnie. Jest foliocha. O, tu też koreczek jest z tego. Dobra, co to jest? Patrzcie. Jakiś łyżka z czegoś. Nie wiem po co, ale dobra. Ale czekaj. To jeszcze wrzucimy. To wrzucimy. To wrzucimy. Już się zbiera, już się zbiera. Ale będzie cały wór. <laughs> Ja wam powiem wam kawałek do tego samochodu. Jak ja to wezmę, to ja... Co to jest? A, jakieś dropsy, czy cholera wie. Tu jest jakieś... Tu, tu. Tu. O Jezus. A. Gałązka zostaje. To jest... To jest chyba zwrotne. Ale to jest niezwrotne. To do wyrzucić. Do wyrzucenia. Ale sobie leży, no. Patrzcie. Nie wiem, czy ja to ogarnę. Jak Boga kocham. Ostatnio tak sprzątam, sprzątam. Ale nawet fajnie. Jak daję na ten, oglądacie moje filmy, fuj, fajnie, cieszę się. Jestem zadowolony. Mam osiemdziesiąt, sto wyświetleń. No, może to nie jest za dużo, ale zawsze coś. Łapek tam też trochę jest. Też może nie za dużo. <laughs> No ja wiem, nie podobają się wam takie filmy. No bo co tu się ma podobać? Subów trochę tam mam, ale też powiem nie za dużo. No wiem, że to może się nie podobać, bo to co to takie? Wiadomo, jak się, się nic nie dzieje, się zbiera śmieci. No ale no niestety, no. Tak to jest w życiu. Jeden robi to, co ludzie lubią oglądać, drugi robi to, co ludzie nie lubią oglądać. Ale też pożyteczne. No. No i dobra. Tak widocznie musi być. Też bym chciał trochę więcej, no ale nie, to nie. <laughs> No co ja mam z tym zrobić teraz? Jeszcze mi tu trochę wejdzie, patrzcie, jakie te wory są ogromne, że tyle rzeczy mi tu wchodzi. Już jest szesnaście minut filmu. Tu jest baniok. Wiecie co, ale tu jest nakrętka znowu. Tą nakrętkę damy oczywiście na drzewko. Proszę, są cztery ładne, kolorowe. To spróbujemy jakoś zgnieść. Może się ta... To jeszcze bardziej, tak? A, chyba nie, ale jak ja bym to tak dał. O, wejdzie, proszę. Jasne, że wejdzie. Co tu jest jeszcze? Oni się wściekli. Te ludzie w lesie. Takie rzeczy. Tu musiał być biwak jak nic. No ale tak po biwaku potem tak to zostaje właśnie. Takie rzeczy zostają po biwaku. Ludzie sobie biwakują i śmiecą. O, jeszcze mi się urwał worek. No już super. O. Tak. Jeszcze nakrętka. Już dużo nie zostało. O. Pięć już jest. Może tam do tamtego jeszcze dokoptuję, jak to przyniosę. Tamten wór, co tam mi leży. Jeszcze to poupycham. To jeszcze spróbuję. Tu są jakieś flaszki. Tu jeszcze puszki. O. Jeszcze to wsadzimy. Spróbujemy to związać jakoś, żeby to mi się nie wywaliło. Tu jeszcze jedna pucha. Tu są jeszcze jakieś flaszki, tak? Ale zobaczymy, co tu jest. O, to są flaszki. O, mrowisko tu jest. Wysypiemy to mrowisko. O, już nie zostawię tego plastiku tu. To mnie oblezą te mrówki. Jak będę to niósł, to będzie masakra. To nakrętki, znaczy kapsle. Pozbieramy jeszcze te kapsle. To jest złotko. Pyk, pyk, pyk. O, to tu trochę przetrzemy. Tu są butelki z Lecha.
Od tych mrówek, bo chodzi tych mrówek tu naprawdę. Nie wiem, czy oni są w środku tam. Może są. Może nie ma. Nie, tam jakiś słonecznik. Skorupki z, ze słonecznika. Ktoś sobie dziubał słonecznik po prostu. Dobra. A to idzie do zwrotnych. Proszę. Ja pierdziel. O. Posprzątane? Posprzątane. Ładniej, czyściej, czyściej. <laughs> I ładniej. No i dobra. Te buteleczki do reklamóweczki. Nakrętki do reklamóweczki. E, tam idę po te moje rzeczy. To może tam to lepiej przyniosę tu niż... Tu jest jeszcze jakiś sreberko. Mhm. To jest wszystko, to jest wszystko papier, także tym się nie przejmujcie, bo to zaraz zginie. Tu jest oczywiście nakrętka jeszcze jedna. Teraz to weźmiemy, to weźmiemy. To ja mam takie właśnie spacery. <laughs> No ale zawsze coś wezmę, jakiś worek ze sobą, to dobra, popakuję to teraz. Wrzucę te nakrętki. Tak. No i żegnamy się. Trzymajcie się. Jak to mówią, dajcie łapę, suba <laughs> i zapraszam do mnie na kanał. Fajnie by było, no. No, chodzi o to, żeby po prostu uświadomić społeczeństwo, no jak jeden na stu się to yy, ten uświadomi, że tak nie wolno, to już jest dobrze. Popatrzcie, ile mamy milionów ludzi w, w Polsce. Jeden na stu, jeden na tysiąc, to już by było super, żeby takie rzeczy nie robił. Bo normalnie w lesie takie rzeczy zostawiać, to mam dwa wory. Widzicie, że mi ciężko teraz. Do samochodu mam kawał drogi to nieść, no ale no trudno. Bo jak to mówią w tej piosence, bo jak nie ty, to kto? <laughs> Trzymajcie się i powodzenia. Pozdrawiam was wszystkich. Pa, pa.